Wiem, stosowane od wielu lat, nie są eksperymentem medycznym. Znamy je wszyscy. Sam jestem takimi zaszczepiony, moje dziecko również. Ale co ty w ogóle porównujesz? To nie ma w ogóle żadnego porównania. I teraz ci coś pokażę, więc patrz uważnie, bo pewnie nawet tego nie sprawdziłeś. A więc wchodzisz sobie Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego, tutaj masz takiego linka, wpiszesz sobie w Google NOP COVID, to będziesz widział. I tutaj masz raport niepożądanych odczynów poszczepiennych po szczepionce COVID, jest to oficjalny raport i zaraz będę ci czytał, bo możesz też nie potrafić. Także to są te bezpieczne szczepionki, zobacz. Udar mózgu, udar mózgu, niedokrwienie, tutaj jakieś drgawki, udar krwotoczny, zgon, udar mózgu, zgon, zgon, zgon i to są tylko te zarejestrowane, oczywiście, o których nie wiemy, to nie wiemy, nie? Zobacz, 31 lat, napad padaczkowy, 27 lat, niedokrwienie, udar mózgu, 37 lat, udar mózgu z porażeniem czterokończynowym, 17 lat, utrata przytomności, bez drgawki. No jest tego ogólnie 70 stron, możesz sobie wejść, poczytać. Ja jeszcze tutaj ci znajdę takich młodszych, żebyś potem nie powiedział, że to pewnie tylko ci starsi schorowani i tak dalej. Wstrząs anafilaktyczny, drżenie mięśniowe, to takie tam, wiesz, jeszcze jest przecież do przeżycia, nie? No ale zgon, zgon, zgon. No dobra, dobra, poczekaj, poczekaj. No to lecimy, zobacz. Tu, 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 tu. Tu jest wiek, a tam co było? <laughs> Patrz, taki przykład tutaj, 24 lata, mężczyzna, ostre zapalenie mięśnia sercowego, <laughs> kurwa. Ale najbardziej mnie boli to, jeżeli w tej rubryce wiekowej znajdzie się na przykład, nie wiem, 15-latek, o, tu, cyk, 15 lat. To jest przesada dla mnie. 18 lat, zapalenie mięśnia sercowego. No to można wszystko sprawdzić, nie? Także ja to wszystko wiem, szczepionki ratują życie i tak jak mówiłem wcześniej, nie neguję, to jest tylko i wyłącznie twój wybór. Ale po prostu chcę, żeby ktoś szanował mój wybór, a nie skazywał mnie na to, żebym kurwa widniał w tej pierdolonej tabelce, którą ci przed chwilą czytałem. Bo to ma być mój wybór, czy ja tam chcę być, czy nie. Pozdrawiam.